Są takie słowa istoty wypowiedziane przez niego w jednym materiale. Choć będą wam mówić o różnych rzeczach, pamiętajcie, robią test na całym tym świecie, nazywany przez wszystkich, jak powiedzą urzędasów czy innych, żeby tylko cię zwieść. Po to są te instytucje zewnętrzne. Pamiętajcie, nie dajcie się zwieść, bo o was samych tu chodzi. Te słowa wracają do mnie teraz, kiedy patrzę na to, co się dzieje wokół dronów i informacji w mediach. I nie chodzi tylko o sam sprzęt czy incydent, chodzi o to, jak reagujemy jako naród, jako ludzie, jak łatwo dać się wciągnąć w chaos, strach, w panikę, gdy ktoś próbuje nas testować. Cały ten chaos może być częścią skomplikowanej gry, testu społeczeństwa. No bo wyobraźmy sobie, że ktoś obserwuje nasze reakcje w czasie rzeczywistym, jak ludzie reagują na nagłe alarmy, nietypowe zdarzenia, niepewność, jak szybko strach rodzi się w mediach społecznościowych, jak działają procedury służb i kto tak naprawdę ma nad tym kontrolę. I może to wszystko jest monitorowane przez algorytmy i sztuczną inteligencję, które analizują setki tysięcy reakcji w sekundę, wyciągając wnioski, kto reaguje impulsywnie, a kto pozostaje spokojny, a może to tylko przykrywka dla prawdziwych działań, które dzieją się w tle. No bo kiedy nasza uwaga skupia się na dronach, łatwo odwrócić ją od tego, co tak naprawdę ważne. Na przykład zmiany w prawie dotyczącym kontroli obywateli, wprowadzanie technologii śledztwa, działania służb specjalnych, o których nikt nie mówi. Ludzie zajmują się tym, co spektakularne i widoczne, a tymczasem kluczowe decyzje dzieją się w cieniu. Do tego dochodzi mechanizm tworzenia nowych potrzeb. Sytuacja sztucznie podgrzewana może sprawiać wrażenie, że potrzebujemy nowych, surowych regulacji prawnych lub zaawansowanych systemów antydronowych. Strach buduje popyt na rozwiązanie, a ci, którzy na tym zarabiają lub chcą wzmocnić kontrolę, zyskują podwójnie. To klasyczna zasada. Najpierw stwórz problem, a potem sprzedaj rozwiązanie. <laughs> Widzicie, jak na tym wszystkim powtarza się motyw, o którym mówił istota. To nie chodzi o drona, dach czy medialny dramat. Chodzi o świadomość ludzi. Chodzi o to, czy potrafimy zachować spokój, obserwować i wyciągać wnioski, a równocześnie nie reagować impulsywnie, bo jak mówił, nie dajcie się zwieść, bo o was samych to chodzi.
Dlatego tak ważne jest, żeby w tym wszystkim pamiętać, nasza prawdziwa siła i wiedza jest w nas samych, nie w instytucjach, nie w mediach, nie w tym, co ktoś próbuje nam wmówić. To jest też naszej świadomości, naszego ducha, naszej zdolności widzenia tego, co naprawdę ważne. I kto wytrwa, kto potrafi zachować spokój, <laughs> wyjdzie z tego silniejszy. Bo w tym chaosie kryje się też lekcja. Dezinformacja często gra na emocjach, wywołując strach, oburzenie, złość lub panikę. I jeśli jakaś informacja wywołuje w tobie bardzo silną reakcję, zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, dlaczego tak się dzieje. Być może jest to celowo tak skonstruowane, byś przestał myśleć racjonalnie. Zawsze pytaj, kto na tym zyskuje. Komu zależy na tym, żeby ludzie uwierzyli w tę historię? Czy to próba odwrócenia uwagi od czegoś innego? Czy może próba stworzenia zamieszania, które służy czyimś interesom? Pamiętaj, że kluczem do obrony jest świadomość i chłodna głowa. Obserwuj, nie daj się zwieść. Myśl samodzielnie, pamiętaj, kim jesteś i skąd pochodzisz. Nawet jeśli wokół szum, panika i chaos, nasza świadomość pozostaje czujna i to jest nasza przewaga. I tu dochodzimy do kolejnego fragmentu słów istoty, który pokazuje już nie tylko sam test, ale to, co tak naprawdę jest jego celem, bo test to jedno, ale pytanie brzmi, po co on jest? Odpowiedź kryje się w kolejnym cytacie. Słuchajcie. Łaknie ktoś czegoś, manny czy chleba? No właśnie, wielu zastanawia się, czym jest ten chleb. Chlebem są wszyscy ludzie, dlatego tak są pożerani. Między sobą się pożerają, nawet nie widzą. To ta manna słynna, ale to nie o taką jeszcze chodzi fizyczność, o coś jeszcze innego. O energię chodzi. Ta manna jest energią, wszyscy z niej korzystają. Za dnia doładowują się, w nocy odpoczywają, świadomość podróżuje. Na pierwszy rzut oka brzmi to mistycznie, ale jak się temu przyjrzeć, to aż dziwnie pasuje do tego, co widzimy dziś wokół siebie, bo ta manna to nie jedzenie, tylko energia. I nie chodzi o prąd czy paliwo, tylko o naszą energię emocjonalną, psychiczną, duchową. Popatrzcie, co się dzieje, gdy w wiadomościach pojawia się kolejny filmik z dronem. Pierwsza reakcja? Strach. Potem wchodzi złość, niepewność, chaos. Ludzie nakręcają się nawzajem, kłócą, podejrzewają, udostępniają, komentują i dokładnie o to chodzi, bo w takich emocjach człowiek przestaje chłodno myśleć, a zaczyna działać instynktownie. Negatywne emocje, takie jak strach, niepewność i złość, sprawiają, że ludzie stają się bardziej podatni na manipulacje.
W stanie paniki myślenie racjonalne ustępuje miejsca reakcji instynktownej. Wtedy łatwo narzucić nowe regulacje, ograniczyć swobody obywatelskie albo skierować uwagę na zmyślone zagrożenia, żeby przykryć prawdziwe problemy. I teraz pytanie, kto na tym zyskuje? Mogą to być rządzące elity, wielkie korporacje, grupy interesów czy ukryte organizacje, a zastraszone, zmęczone społeczeństwo nie stawia oporu, a to daje im wolną rękę do działania. Politycy budują poparcie, podsycając strach. Media zarabiają, karmiąc ludzi sensacją. A jeśli spojrzeć na to jeszcze głębiej, może jest tak, że ktoś albo coś naprawdę żywi się naszymi emocjami, szczególnie tymi najsilniejszymi, najciemniejszymi, strachem, złością, poczuciem bezradności. Czyli pierwszy cytat mówił o teście, a ten drugi pokazuje prawdziwy cel testu. Zbieranie energii. Nie tylko sprawdzanie, jak reagują służby, ale przede wszystkim, jak reagujemy my. Ile tej energii można z nas wycisnąć. A teraz spójrzcie, jak to działa w praktyce, jak to się monitoruje. Wyobraźcie sobie mapę pogody, ale zamiast chmur i deszczu punkty emocji. Algorytmy skanują setki tysięcy komentarzy, lajków, wpisów w sieci i w sekundę wiedzą, tu dominuje panika, tam gniew, tu ktoś podkręca ogień, a to nie magia, to dane. Sztuczna inteligencja bada nastroje, testuje hasła, patrzy, co najmocniej wybucha i pod to układa się narrację. A co ciekawe, takie rzeczy nie zostają w ukryciu, bo sami badacze publikują raporty o tym, jak społeczeństwo reaguje na incydenty. Widzimy potem w statystykach, ile było komentarzy o strachu, ile o wojnie, ile o winie polityków i nagle mamy czarno na białym, ta energia, te emocje są zbierane, analizowane i wykorzystywane. Chaos z dronami to więc nie tylko obrazek w wiadomościach, to narzędzie, które uruchamia w nas reakcję, a potem ktoś z tych reakcji czerpie. Dla jednych to biznes, dla innych polityczny zysk, a może, jak sugeruje istota, jeszcze coś więcej. I tu zostawiam wam jedno mocne przypomnienie. My nie jesteśmy towarem. Nasza uwaga nie jest chlebem, którym można handlować bez naszej zgody. Mamy pamięć, mamy godność, mamy wspólnotę. I kiedy ktoś próbuje nas karmić strachem, możemy odmówić. Możemy powiedzieć: nie, dziękujemy. To my wybieramy naszą narrację.
I na koniec przytoczę ostatni cytat z Istoty. Cały ten fragment otwiera nowe, zaskakujące drzwi, choć można go interpretować na wiele sposobów. Ja widzę w tym klucz do całej układanki. Zobaczcie, jak te wszystkie mechanizmy, test, strach, chaos, żniwowanie energii łączą się z czymś znacznie głębszym. Istota mówił też tak. Świadomość podróżuje, nazywają to snami. Świadomość nigdy nie śpi. Prawdziwa świadomość wewnętrzna, ta energia podróżuje. Na pierwszy rzut oka może wydawać się to mistyczne, oderwane od codziennych wiadomości i dronów, ale jeśli spojrzymy uważnie, zobaczymy, że te słowa są kluczem do zrozumienia całej układanki. To, co obserwujemy w mediach, panikę, złość, strach, to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwa energia, to, co naprawdę jest wartościowe, nie ginie, ona podróżuje, pozostaje w nas i między nami. To przypomnienie, że nawet kiedy świat wokół wydaje się chaotyczny, nasza świadomość, nasz wewnętrzny rdzeń nigdy nie śpi. To jest nasze źródło mocy. W niej kryje się odporność na manipulację, zdolność zachowania spokoju, zdolność dostrzeżenia prawdy. Każda próba wywołania z nas strachu i paniki może dotknąć tylko powierzchni. Świadomość jest głębsza. To w niej jesteśmy naprawdę wolni, niezależni, nienaruszalni. To ona pozwala nam nie dać się pożreć manipulacji, zachować naszą godność i decydować o własnej narracji. Na koniec pamiętajmy jedno. Nikt nie może przejąć naszej świadomości ani naszej energii bez naszej zgody. Mogą próbować siać chaos i dezinformację, by nas podzielić, ale nasza prawdziwa siła tkwi w jedności. Kiedy jeden człowiek dostrzeże prawdę, drugi może mu zaufać. To my decydujemy, jak reagujemy, jak kierujemy emocjami, jak chronimy swoją godność i spokój. Kiedy wspólnie wybieramy spokój zamiast paniki, stajemy się nie do złamania. Nasza wspólna świadomość jest tarczą, której nie przebiją żadne drony. Ty jesteś manną, którą pożerają, ale ty też decydujesz, co zrobić z tą energią. To my tworzymy własną narrację, własny spokój, własną moc. I w tej sile, w naszej czujnej świadomości kryje się prawdziwa, niepodważalna wolność.